W tym wideo dowiesz się, który dysk zewnętrzny nie jest kompatybilny z iPhone'em 15 Pro. 3,5-calowy dysk nie będzie widziany w iPhone'ie, gdyż potrzebuje dużo prądu, a USB-C tyle nie zapoda, więc trzeba użyć zewnętrznego źródła. Dysk 2,5-calowy oczywiście, zapis 110, tutaj 40. Oj, spada, ledwo ciągnie. Jest to stary dysk, który znalazłem w szufladzie. Karta SD oczywiście widziana i ładny wynik. Oczywiście pendrive'y również będą działać. 2,5-calowy dysk SSD oczywiście będzie widziany. Oczywiście piękny wynik 590 na 300. Zrobimy sobie jeszcze raz. Ładnie, ładnie jest widziany dysk 2,5-calowy Samsunga. Dokładny model? 750 ewo. Czas na najszybsze dyski NVMe SSD 980 Pro od Samsunga PCI 4 Gen 4, generacja czwarta do 7000 podłącz. I nie zadziała, zobaczcie, 984 generacji nie będzie działać z tego względu, że te dyski potrzebują więcej prądu niż trzeciej generacji. Niby się pokazał, ale nic z tego, on go nawet nie otworzy. Jak teraz rozłączę, to prawdopodobnie zresetuje mi iPhone'a. Lexar 790, kolejna pamięć NVMe czwartej generacji. Jak widzisz, Lexar niby zadziałał, ale jednak zawiesił się w połowie. O i teraz jak wyłączę, to zresetuję iPhone'a. Lexar 620 trzeciej generacji. Speed test, piękne wyniki. Trzecia generacja to jest to, czego potrzebujesz. Ale wyniki. Powtórzymy najważniejszą informację. Kupujemy dyski NVMe trzeciej generacji. Generacja trzecia. Nie generacja czwarta. Generacja trzecia. Ze względu na mniejsze zużycie prądu i powinno wszystko chodzić. I tak USB 3.2 ma limit 1 giga na 1 giga, więc te cyfry 7 czy 3 to nie ma znaczenia. I tak będziemy limitowani przez kabelek, chyba że użyjemy Thunderbolta. Ale to już w następnym odcinku. Pozdrawiam i polecam.